Czy koncepty ICT to rzeczywiście całkowity scam? Absolutnie nie i wielu topowych traderów, którzy osiągają ogromne udokumentowane wypłaty liczone w milionach dolarów u konkretnych brokerów albo u konkretnych prop firm, przyznają się do tego, że korzystają z konceptów ICT. Czy to oznacza, że sam twórca nie robi głupot? Absolutnie nie. Bardzo często możemy zobaczyć, że wręcz ośmiesza się on, inscenizując jakieś wpisy na Xie, mówiąc, że rzekomo pobije on sam Larry'ego Williamsa na Robbins Cupie, no a później wiadomo, jak się to skończyło. Niezależnie od tego, jaki jest sam twórca, nie da się zaprzeczyć, że obecnie koncepty ICT i sam kanał The Inner Circle Trader na YouTubie jest największą darmową kopalnią wiedzy na temat handlu na bazie czystego price action. I niestety bądź stety, ale mówiąc, że koncepty ICT to całkowity scam, również poniekąd urażamy samego Larry'ego Williamsa, no bo przecież wiele z tych rzeczy, takie jak na przykład Power of Three, jest bezpośrednio oparte właśnie na konceptach również Larry'ego Williamsa, który przecież do dziś według Robbins Cupa osiągnął największy wynik wynoszący około 11 tysięcy procent. Nikt tego wyniku jeszcze nie pobił.